Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku, w którym to kupimy te oto cacko, czyli tą biftę. Ja kiedyś nią jeździłem w jakiejś misji, jakiemuś NPC-towi ukradłem i powiem wam szczerze, że wydaje mi się, że ona dobrze po prostu się sprawowała. Także pomyślałem, że ją kupię i ją wspólnie przetestujemy. Ona kosztuje niecałe 100 tysięcy. Kupuję, wstawiam do warsztatu przy arenie. Zakup potwierdzony. Widzimy się na tuningu. Już jestem na stanowisku, biorę ramę i tutaj nie wiem, aha, tylko się to różni, że są pasy wielopunktowe. Okej, no zamontuję, no bo no, o dziwo lepiej to wygląda niż bez. No. Przechodzimy do wydechów. Jest, o matko, jaki wydech. Ja pierdzielę. <laughs> Boczny wydech, podwójny wydech wyścigowy i podwójny wydech taki mega duży, co mi się kompletnie nie podoba. Wolę jednak podwójny wydech wyścigowy, no bo to, no to taka rura, takie coś, to dziękuję. Dach. No ciekawe, czy tutaj można... Aha, można zamontować twardy dach z paskiem. Czy on ładniej wygląda? Moim zdaniem nie. Dlatego nie montuję, zostawiam dach fabryczny. Przechodzimy do dalszej kategorii progi. I tutaj, o, tutaj progi niestandardowe zamontuję, bo zasłania te wszystkie metalowe części, brzydkie części po prostu. To jest 100 razy lepsze. Nawet ten samochód ma do zamontowania spoiler, karbonowe skrzydło, skrzydło w kolorze podstawowym oraz skrzydło w kolorze dodatkowym. Ha! Nie, czerwone. Ogólnie rzecz biorąc, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ten samochód jest w naszych barwach narodowych. Tak się akurat stało. Wiadomo, kto będzie jeździł nim, Polak, czyli ja. <laughs> Okej, nieważne. <laughs> Skrzydło w kolorze dodatkowym montuję w tym samochodzie. Wyjechaliśmy z klubu i samochód prezentuje się w ten oto sposób. Jeżeli chodzi o wizualizację tego samochodu, no ona jest taka nietypowa, prawda? Rzadko spotykana na naszych ulicach GTA. Także tutaj dam plusik, a przechodząc do możliwości tuningowania tego samochodu, no słuchajcie.
Samochód za niecałe 100 tysięcy, a kupowaliśmy nieco droższe samochody, które nie miały w ogóle możliwości tuningowania. Nic się nie dało w nich zamontować, a tutaj jednak w każdym bądź razie mogliśmy trochę pomodyfikować ten samochód. Także tutaj dam plusik ze względu na to, że właśnie w tej cenie mogliśmy chociaż spoiler zamontować, jakikolwiek wydech. Tam była jeszcze też możliwość chyba modyfikacji, tak, była możliwość modyfikacji dachu oraz progów. No kurczę, no zawsze to jest lepsze niż nic. Zobaczmy, czy on może potrafi skręcać i potrafi skręcać, potrafi wchodzić w te zakręty wślizgiem, tak zwanym driftem. Tutaj daje plusik, fajnie, fajnie nim się jeździ. No o matko, no jest super na razie. Przejdźmy do przyczepności. Tutaj moim zdaniem jak nie na pałę tak klikacie tak mocno, na przykład w prawo czy w lewo, no to trzyma się drogi i tutaj jest plus. Na pewno, on ma dobrą tą przyczepność, aczkolwiek no jak będziecie tak pu, pu, pu jeździli slalomem, no to on wypadnie z tej drogi, no nie jest jakimś mistrzem przyczepności, ale przyczepność ma dobrą. Przechodzimy właśnie w tym momencie do testu, czy on potrafi wyskoczyć, skakać. O kurczę, ale tak, tutaj ładna ta sterowność była, pomimo tego, że nie przeskoczyliśmy tego drzewa, no to tutaj leci plus, ponieważ no naprawdę czuć było, że jakbyśmy ładnie wylecieli, na przykład po jakimś wzniesieniu, nie wiem, cokolwiek i byśmy znajdowali się w powietrzu, to ten samochód naprawdę fajnie się steruje. W powietrzu oczywiście. Nie wiem, jak ocenić, sprawdzić i ocenić wytrzymałość, bo on maski przedniej nie ma, jedynie ma lampy. Tutaj nie ma co odpaść, wydaje mi się, widzowie. Zobaczcie, no cały czas, na drzwi nie ma, szyb też nie ma, także wytrzymałość w tym wypadku odpada, ponieważ no tą wytrzymałość on ma, bo nic w sobie za to nie ma. Wiecie, o co chodzi. Podobają mi się tylnie światła tego samochodu. Są ładnie widoczne, takie mocne, takie, nie wiem, nowoczesne. Ciężko powiedzieć, ale no przypadły mi do gustu.
Przechodzimy do testu przyspieszenia i prędkości. 3, 2, 1, ruszamy. I to Boże, jaką przyczepność, co ja już mówię. I tą prędkość ma optymalną, ja bym tutaj do prędkość, to te przyspieszenie ma optymalne, dał plusik. Natomiast jeżeli chodzi o tą prędkość, sam nie wiem, bo czy ona jest dobra, wydaje mi się, że nie za bardzo, ponieważ jak mieliśmy test skoków, to niestety nad tego drzewa nie przeskoczył. Wy już widzicie wynik, ja za moment go zobaczę i ocenię. 21,18. No, minus, wiadomo. Ale kurczę, i tak myślałem, że ja tak celowałem, szacowałem, że to będzie 22 na przykład ponad. A tutaj proszę, jak zwykle zaskakują mnie. 3, 2, 1. Hamowanie ma dobre, tu już się nie oszukujmy, tutaj plusik z hamowania poleciał oczywiście, a my sobie przechodzimy do podsumowania ogólnego tego specyficznego, wyjątkowego, nie wiem jak to określić, pojazdu. Wizualizacja tego pojazdu oraz możliwość tuningowania zostały ocenione na plus. Podriftować, czyli powchodzić w zakręty i jakkolwiek się nim da. Przyczepność ma dobrą, poskakać. Tutaj nie przeskoczyliśmy przeszkody, a przeszkodą było drzewo. Natomiast jak byliśmy w powietrzu, oj, dało się nim posterować. Chyba jako jedyny taki samochód, którym jeździłem, dał mi odczuć, jaką mam nad nim kontrolę w powietrzu. Chociaż to było niby bardzo krótkie, ale zapadło mi w pamięć. Wytrzymałość, no widzowie, tej wytrzymałości w ogóle nie zaliczam, no bo on nie ma żadnych takich elementów, żeby odpadły, dlatego ta wytrzymałość została usunięta z naszej listy testowej w tym modelu. Przyspieszenie wydaje mi się, że ma spoko, bo jak po mieście nim jeździłem, no to on tak dobrze, tak komfortowo tak przyspieszał. Nie miałem mu akurat co do tego przyspieszenia nic do zarzucenia. Prędkość niestety ma słabą. 21, wynik 18 to nie jest dobry wynik. Tutaj prędkość była oceniona na minus. Hamowanie ma dobre. Za BF Bifta zapłaciłem niecałe 100 tysięcy. Dokładna kwota pokazuje wam się u góry ekranu.
Zakupiłem go u Simeona. A moja ocena ogólna tego samochodu, no kurczę bela, no podoba mi się. Komfortowo się nim jeździ, dobre ma skręty. Ja nie oczekuję, żeby to był szybki pojazd, tylko żeby dobrze się nim jeździło, więc daję mu 7 na 10. Jeżeli ciekaw jestem, jak wy byście to ocenili. Każdy ma oczywiście swój gust, swoje wymagania, ale u mnie ten samochód większość tych wymagań spełnia, dlatego taka ocena, a nie inna. A jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka w górę, zostawcie subika, by być na bieżąco z filmami na moim kanale. A my widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku z serii Kupuję wszystkie auta w GTA Online. Na razie trzymajcie się, cześć.